Hej, witam Was w kolejnym odcinku. Chciałam w tym odcinku wyjaśnić pewną sprawę. Otóż dostaję na M S P naprawdę dużo teraz zaproszeń do znajomych, a ponieważ mam V I P a, mogę pozwolić sobie na trochę więcej znajomych. E, Wiele osób e, pisze do mnie z takimi wręcz pretensjami, czy mnie przyjm-, czy przyjmę, choć na przykład ma poniżej dwudziestego levela. Pewnie sobie myślicie, że na M S P mi się popie-, pomieszało w głowie i teraz próbuję, y, udawać jakiegoś fejma, który przyjmuje powyżej przykładowo trzydziestego levela. Y, to nie jest zupełnie, to nie jest, y, totalnie tak. I nie chodziło mi o to, żeby zrobić taki raban. Y, zupełnie nie rozumiem właściwie, o co na M S P jest tyle, y, o co, o, o co jest takie wielkie halo. Już Wam wyjaśnię, dlaczego nie przyjmuję od, y, przykładowo poniżej dwudziestego levela. Po pierwsze, ja tutaj nie mówię, że tak jest z każdym, ale większość osób, które ma poniżej dwudziestego levela, y, po prostu ma V I P a na jakiś na tydzień, na dwa, y, powiedzmy, y, wchodzi sobie na to M S P, póki ma V I P a, a później to konto jest praktycznie martwe. I miejsce, przyjmuje tą osobę do znajomych, ona przestaje grać, kiedy kończy jej się V I P i po prostu później miejsce jest, y, niepotrzebne, bo ta osoba nie wchodzi, nie pisze ze mną, po prostu, że tak powiem, jakbym miała w segregatorze karteczkę, która mi już totalnie nie jest do niczego potrzebna. Y, po drugie, osoby z takim levelem niższym niż dwudziesty często wyłudzają, wręcz wymuszają, grożą mi, że mnie, że mnie będą, że mnie zniszczą, jak im nie dam jakiegoś prezentu, czy pozdra, czy listę. No cóż, słuchajcie, wielu osobom się wydaje, że jak ma się powyżej trzydziestego trzeciego levela, yy, to się ma nieskończoną ilość pieniędzy i niestety to jest błędne, bo fajnie jest, jak sobie kupujesz V I P a, bo wtedy masz wrażenie, że dopiero zaczynasz, wiesz, masz wrażenie, że kupisz sobie wszystko, co chcesz, ale z czasem wydajesz codziennie powiedzmy po tysiąc dwieście Starcoins, bo taki jeden zestaw około ponad tysiąc Starcoins kosztuje. Taki jeden zestaw. To sobie wyobraź, że kupujesz przykładowo dziennie trzy takie zestawy, yy, plus jeszcze nowy motyw w czwartki na MovieStarPlanet, to jeszcze kolejne zestawy z nowego motywu i te pieniądze szast prast już ich nie ma. Więc sobie nie myślcie, że osoby z wysokim levelem mają nieskończoną ilość kasy, bo to, co jest napisane w High Scores, no, tak naprawdę praktycznie nie umywa się do tego, jak jest naprawdę. Nawet nie są ludzie blisko. Aż sobie zaraz sprawdzę. E, Po drugie, ja teraz mogę przyjmować do znajomych, możecie mnie zapraszać.
Oczywiście Jane the Killer to Beautiful. No niby jest napisane, że mam osiemnaście milionów dziewięćdziesiąt trzy tysiące czterysta czterdzieści jeden, a ja mam prawie dwa tysiące tylko i czterysta diaksów, więc sorry, ale może sobie kupię jeszcze V I P a na święta, bo będzie więcej czasu, żeby w to grać. Szkoda, że kupiłam sobie V I P a teraz, bo ja miałam niedawno próbne matury, musiałam się uczyć i nie miałam po prostu czasu, żeby grać w tą grę, więc tak naprawdę wyrzuciłam hajs w błoto. Chciałabym kupić sobie V I P a na dłuższy okres czasu, ale wiecie, to już jak będzie, jak już będzie po tych moich maturach, kiedy będzie już więcej wolnego, nie wiem, wakacje na przykład na trzy miesiące sobie kupię, czerwiec, lipiec, sierpień to akurat. Po drugie, jeżeli chodzi o, akurat o to, to ja nie przyjmuję też do znajomych osób, które robią mi spam na poczcie. Ja, słuchajcie, wyłączam czat, ponieważ i przez ilość znajomych, która się dziennie loguje, mam już takie lagi, że często wyskakuje mi wtyczka. I ja to nie to, że ignoruję was, jak wam od razu nie odpisuję, ale wy sobie wyobraźcie, masz tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć znajomych i nagle ci wszyscy zaczynają do ciebie pisać. Mówią o różnych rzeczach, ten prosi o coś z listy, tak chce z tobą normalnie pogadać, inny prosi o ocenienie artbooka i musisz jeszcze w swojej głowie analizować tysiące tematów, do których napisa-, y, y, z którymi zwrócili się do ciebie twoi znajomi. No sorry, ale no to nie jest takie proste, bo my nie jesteśmy robotami, tylko ludźmi. I po prostu nie ma często takiej możliwości, żebym była w stanie odpisać kilku osobom naraz. Kolejna sprawa jest taka, że na M S P mam klub, do którego Was serdecznie zapraszam. Pomyślcie, że zgapiam od innych youtuberów, ale tak naprawdę wiele osób pewnie tak robiło przed jeszcze przed tym, jak youtuberzy zaczęli nagrywać M S P. Mój klub nazywa się Wisienki Agi. Myślę, że będziemy tam też robić losowania. No i znowu mi wtyczka wyskoczyła. <laughs> Tak to jest, tak się ma po prostu taki spam. Yy, I tylu znajomych. Myślę, że będziemy robić losowania. Yy, raz w miesiącu czy dwa mogę dać komuś pozdro, bo nie wiem dlaczego kupiłam V I P na miesiąc i nie dostaję codziennych diamentów. To chyba muszę kupić na dłuższy okres czasu. Ale na chwilę obecną tego nie planuję. Planuję to, takie rzeczy robić dopiero jak zaczną się święta, bo uważam, że to jest bezcelowe kupować teraz V I P a po to, żeby grać na nim przez trzy dni, bo piątek, sobota, niedziela przykładowo, a później trzeba zapierniczać w szkole i nie ma czasu, żeby wejść na grę. Bo sorry, jestem w klasie maturalnej, jednak mam więcej tej nauki i po prostu nie mam czasu, żeby się bawić w M S P. Kolejna sprawa. Wiem, że dzisiaj będzie wiele tych spraw, ale no słuchajcie, no długo, dużo, długo nie nagrywam, jeśli chodzi o sprawę M S P i trochę się tego nazbierało.
Jeśli chodzi o mm, pewne osoby, jak już mówiłam, wiele osób mi tam grozi. Ja oczywiście staram się tego nie brać do serca, ponieważ często są to zdesperowane dzieci, które po prostu jak nie, nie uda im się wyłudzenie na was albo wzięcie na litość w zamian za dostanie prezentu, to grożą wam, nie wiem, różnymi rzeczami, że wam coś zrobią, że was znajdą, że jesteście oszustami, choć nic nie zrobiliście. Albo wam spamują łańcuszkami na, na waszej księdze gości. Ja miałam raz do czynienia z pewną osobą, która spamiła na księdze mojej, na mojej księdze gości łańcuszkami. Oczywiście ją zgłosiłam, bo łańcuszki na M S P nie są dozwolone. Moment, bo się loguję. I ja czytam od Was wiadomości też również i widzę, jeżeli ktoś pisze, hej, jestem Twoim fanem. No jeżeli jesteś moim fanem i grasz w M S P, to mogę, to bardzo za Was serdecznie zapraszam do tego mojego klubu. Bo y, tam możecie, słuchajcie, może wejść osoba niezależnie od levelu. Chcę też dzięki temu klubowi dać szansę y, zdobycia na przykład nowych leveli osobom, które na przykład y, mają niski poziom. Będę również je promować na odcinkach, bo będziemy sobie raz na jakiś czas robić taki odcinek z tego, co robię w tym naszym klubie. Będę tam polecała osoby z prośbą o pomaganie im, takie z niższym levelem. Będę rozdawała prezenty, yy, pozdra, może trafi się rzecz z listy, zobaczymy. Yy, jeszcze, tro, jeszcze trochę tych spraw, więc wytrzymajcie. Jeżeli dajecie mi jakiś prezent, to bardzo Was proszę, nie dawajcie mi rzeczy z pozder, typu plakaty, te czekoladki. Ja już naprawdę wolałabym nic nie dostać, niż dostać kolejną rzecz, która mi się w ogóle nie przyda. Ja już tego mam tyle, że ja nawet gdybym cały pokój zapełniła, to by mi zostało mnóstwo. A później muszę marnować parę godzin nawet, żeby nie dość, że odpisywać na wasze maile, yy, bo na przykład, no rozumiem, chcecie być pozdrowieni, ale proszę nie wysyłajcie mi tych plakatów, bo ja muszę parę godzin na te przetwarzanie po prostu. To jest, tego jest naprawdę dużo. Możecie myśleć, że przesadza, przesadzam, ale sobie teraz wyobraźcie. Mam tylu znajomych i nagle jeden czy dwóch, jeden czy dwóch znajomych wysyła mi takie, taką rzecz, a teraz sobie pomnóżcie to razy ponad tysiąc. Tysiąc takich plakatów dziennie, gdzie ja na przykład chcę sobie udekorować pokój i później muszę się przekopywać przez tę masę tych dodatków z, z pozder i później po prostu nie mam jak udekorować pokoju, bo dekorowanie pokoju zabiera bardzo mnóstwo czasu. <laughs> Powstają takie lagi, że szok.
I po prostu nie mam, nie mam po prostu ochoty yy, bawić się w takie rzeczy. Myślę, że wiele youtuberów nagrywających M S P też ma podobny problem, więc proszę, odnosząc się do również innych osób, dajcie troszeczkę na wstrzymanie, dobrze? No i ostatnia rzecz, proszę nie proście mnie o rzeczy typu pozdro. Jeżeli dałam komuś pozdro, to znaczy, że na przykład wcześniej z tą osobą rozmawiałam. I ja nie daję tak pozdro za nic, bo naprawdę to kosztuje diamenty. Diamenty równa się V I P, V I P równa się prawdziwe pieniądze. Więc chyba logiczne, że nie chcę ich rozdawać na prawo i lewo. I ja nie będę dawać pozdr, jeżeli ktoś będzie ode mnie żebrał, robił mi spam na poczcie, później mi pisał, że jak nie dam, to na przykład zespamuje mi księgę gości, wiecie, taki, taki szantaż. Ja daję osobom, które są miłe dla mnie, a nie wymuszają na mnie wiele rzeczy, krzyczą na mnie i jeszcze oczekują, że będę robiła wszystko tak, żeby im było najlepiej, a sama dam się wykorzystywać, bo ja nie jestem głupia i nie dam się wykorzystywać. Piszcie w komentarzach, jakich, jakie kolejne tematy mam poruszyć, jeśli chodzi o odcinki z M S P. No i mm, nie wiem dlaczego, ale miałam ostatnio włączone komentarze do mojego odcinka halloweenowego. Mam nadzieję, że tutaj w tym przypadku tak nie będzie. Jeżeli nie wiecie, jeżeli wiecie, co to może być, mimo wszystko, to napiszcie do mnie na koncie na M S P, bo po prostu tam najszybciej mnie znajdziecie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!